Yes, it's very nice for us to be able to sponsor this event again this year. The beautiful Gedank summer, and here on the stoggy beach, so that the local community can get together. i Niezmiernie się cieszymy, że ta inicjatywa cieszy się tak ogromną popularnością zarówno wśród gdańszczan, jak i też turystów z całej Polski. Jest to na świeżym powietrzu, wakacje, ładna pogoda, na pewno jest lepiej jest jakiś fajny film na plaży. Im więcej takich inicjatyw, tym lepiej na pewno. Mało jest tego typu miejsc, gdzie można wyjść wieczorem właśnie troszeczkę w innym stylu. O, na łonie natury, no to super sprawa, tym bardziej dzisiaj, piękna pogoda. Woda, cieplutko. To jest naprawdę bardzo fajna inicjatywa, żeby ściągnąć też dużo więcej turystów, czy też miejscowych na plażę o tej godzinie, nie? no bo wieczór jest jednak bardzo fajnym momentem na to, żeby też trochę relaksu zaznać tutaj. Ogólnie jestem fanem takich kin letnich, czy to właśnie w Gdańsku, czy w Sopocie. Jak mam okazję, to jak najbardziej uczestniczę i to jest fajna sprawa.